Naszywki Socha Team. Na waszą prośbę w końcu są dostępne do kupna. Link znajdziecie w opisie pod filmem oraz w przypiętym komentarzu.
I don't wanna fall in
Witam was serdecznie, ja jestem Adrian Socha, a to jest kolejny materiał filmowy na moim kanale. W dniu dzisiejszym odwiedzam jednostkę O S P Czaniec. Jednostka mieści się w powiecie bielskim, województwie śląskim. Za chwileczkę przywitam się z załogą, a jest ona bardzo liczna. Zobaczcie. Ciekawostką jest, że ten odcinek będzie dedykowany dla młodzieżowych drużyn pożarniczych i dla osób zainteresowanych tą tematyką. Naprawdę większość tych osób, które tutaj się znajdują, to jest właśnie młodzieżowa drużyna pożarnicza. Ja zmierzam się przywitać od najstarszego do, do najmłodszego. Witaj, cześć Adrian.
Sebastian.
Ile lat działasz w straży?
W tym roku już dziesięć.
dziesięć lat. Pamiętasz swoją pierwszą akcję?
Dawno, ale pamiętam.
Co to było?
Wypadek samochodowy.
Wypadek samochodowy. Cześć.
Cześć, Maciek.
Maciek, ile...
Ratownik medyczny, strażak, ochotnik od sześciu lat działam.
Świetnie. Przy okazji pozdrawiamy wszystkich ratowników medycznych. Cześć.
Cześć, Łukasz, działam osiem lat. Pamiętam swoją akcję pierwszą, butla z gazem.
Butla z gazem. Trudna akcja. Cześć.
Nazywam się Kamil, w straży działam od dziesięciu lat. Pierwszą akcję, powalone drzewo.
Przechodzimy do e, żeńskiej części. Witaj, cześć.
Ja jestem Martyna, w straży działam od ośmiu lat, a swoją pierwszą akcję miałam wypadek samochodowy.
O, to, to trudne. Cześć.
Cześć, ja jestem Paulina. Działam w straży od siedmiu lat, na podziale bojowym działam od dwóch miesięcy. Moją pierwszą akcją był wyjazd do y, ulatniającego się y, gazu.
W formie ciekawostki, drodzy widzowie, ja wam tylko powiem, jako taki przerywnik, że jednostka odnotowuje pod około sto wyjazdów rok do roku. Cześć.
Cześć, jestem Ola, działam W M D P siedem lat.
Cześć, Ola. siedem lat, świetnie, cześć.
Cześć, jestem Aga, w M D P jestem już od siedmiu lat.
Świetnie, cześć.
Cześć, jestem Asia i w M D P działam od pięciu lat.
To od razu zapytam dziewczyny, które już tak długo działają, będziecie robić kurs podstawowy strażaka?
tak, No, jeśli będziemy mogli, to oczywiście.
Wspaniale, wspaniale. Przechodzimy dalej, cześć.
Cześć, jestem Paweł, w M D P działam od pięciu lat.
Od pięciu lat. Witam, cześć.
Cześć, jestem Wojtek, w M D P działam od dwóch lat.
Cześć, jestem Oliver, działam w M D P od trzech lat.
Cześć, jestem Dominik, w M D P działam od dwóch lat.
Cześć, jestem Robert, działam pięć lat.
Cześć, jestem Martyna, w M D P działam od czterech lat.
Cześć, jestem Martyna, w M D P działam od trzech miesięcy.
Już mamy trzy Martyny.
Cześć, jestem Gabrysia, w M D P działam od roku.
Od roku.
Cześć, jestem Ola, w M D P działam od czterech lat.
Pięknie.
Cześć, jestem Igor, w M D P działam od czterech lat.
Świetnie.
Cześć, jestem Nikola, w M D P działam około dwóch lat.
Cześć, jestem Kinga, w M D P działam około czterech i pół lat.
Cześć, jestem Wiktoria i działam około pięciu lat.
Cześć, jestem Wiktoria, działam pół roku. Cześć, jestem Natalia, działam pół roku.
Cześć, jestem Hania, działam pół roku.
Cześć, jestem Daniel, jestem tu jednorazowo.
Cześć, jestem Dominik, działam dwa lata. Cześć, jestem Szymon, działam
Pięknie, pół roku. Mamy Szymona, cześć.
Cześć, jestem Piotrek i chodzę już dwa lata do straży.
Świetnie.
Cześć, mam na imię Liliana, mam dziewięć lat i chodzę już trzy lata do straży.
Podoba Ci się w straży? Tak. Świetnie. Także, drodzy widzowie, mamy y, całą załogę przedstawioną. Wiadomo, członków jest jeszcze więcej, nie ma dzisiaj ich wszystkich, ale i tak ilość jest imponująca. Za chwileczkę przejdziemy do przedstawienia wozów bojowych i pamiętajcie, że będzie w odcinku dużo materiałów o młodzieżowych drużynach pożarniczych. Drodzy widzowie, ja już zmierzam do samochodu Iveco. Zapytamy tutaj pana Sebastiana, co to za pojazd, do czego wam służy i którego roku.
Samochód Iveco Eurocargo, rocznik dwa tysiące czternasty, trzy i pół tysiąca litrów wody na aucie. Takie nasze pierwsze wyjazdowe auto, raczej pod kątem terenowym, mamy sporo górek tutaj, także jest na... na Tak, tak, to auto zdaje egzamin.
Zadowoleni jesteście? Zdaje egzamin. Zabudowa Szczęśniaka, za chwileczkę podejdziemy bliżej. Ja lecę do kolejnego samochodu. Mamy tutaj już Maćka. Maćku, przy jakim samochodzie stoisz?
E, samochód Iveco Daily, samochód z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest to lekki samochód gaśniczy. E, zabudowa I U W O Cars, e, tysiąc litrów wody, szybkie natarcie. Jest to samochód e, operacyjny. Wyjeżdżamy nim do wypadków.
Świetnie, przechodzimy dalej. Mamy Paulinę.
Ja stoję przy samochodzie Renault. Jest to dziewięcioosobowy bus, który służy do przewozu osób, a mamy ich tutaj dość sporo.
Pięknie, zobaczcie, jak tabor się prezentuje. Drodzy widzowie, ja zmierzam do Iveco Eurocargo sto pięćdziesiąt E dwadzieścia osiem. Jesteśmy przy skrytce jeden K, czyli pierwszej przy kierowcy. Ja ją zaraz przedstawię, ale poprosimy najpierw, co się znajduje najwyżej.
Najwyżej mamy osłony na, na słupki ratownictwa technicznego, na słupki samochodowe i na, na kierownicę. Ta nakładka na poduszkę powietrzną.
Zabezpiecza przed, przed wystrzałem. I ja już zmierzam po kolejnych sprzętach. Mamy tutaj, zobaczcie, pilarkę, pilarki dwie, mamy przecinarkę, piłę ratownicze, ratowniczą, yy, mamy zestaw hydrauliczny marki Holmatro z rozpieraczami i z nożycami, z rozpieraczem kolumnowym. Mamy sprzęt taki jak łopaty, haligan, yy, bosak, miotła, yy, zapas paliwa, druga skrytka za kierowcą dwa K. Mamy tutaj odcinki wężowe siedem pięć, pięć dwa, yy, łączniki, yy, widzimy przełączniki również. Yy, u góry yy, w skrzynce znajduje się pływak, yy, mamy yy, armaturę wodno-pianową, yy, stojak hydrantowy, gaśnicę yy, z dwutlenkiem węgla i proszkowe. Tylna skrytka, tutaj będziemy potrzebować pomocy, oprócz autopompy na górze coś się znajduje. Co tam jest?
Yy, tutaj na górze mamy najaśnicę akumulatorową, wkrętarkę i
I kątówkę. Okej, przechodzimy dalej. Drodzy widzowie, skrytka trzy D, czyli za dowódcą trzecia, e, motopompa pływająca, e, zestaw kominiarski z rękawicami żaroodpornymi, zwiadło szybkiego natarcia e, do długości sześćdziesiąt metrów, e, sorbent, e, wentylator oddymiający. E, mamy również e, pompę do wody e, brudnej, u góry ubrania e, chemiczne e, typu trzeciego. Przechodzimy dalej, mamy skrytkę jeden D, e, ostożki ostrzegawcze, e, P S P R jeden, deski ortopedyczne, szyny Kramera, jest też torba i tu poprosimy o pomoc. Co w tej torbie się znajduje?
Tlen.
Tlen.
Tlen medyczny.
Świetnie. Mamy również agregat prądotwórczy, jest też przedłużacz do zasilania w energię elektryczną urządzeń za pomocą tego agregatu. Drodzy widzowie, tu jest jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Mamy defibrylator automatyczny na pojeździe. Ja już zmierzam po schodach do wnętrza kabiny pojazdu. Zobaczcie, tak się prezentuje Iveco w środku. Kamera termowizyjna marki F L I R, latarki kątowe, mamy radiotelefony, no i standardowo to, co z przodu już niejednokrotnie widzieliście, w pojeździe się znajduje. Drodzy widzowie, na samochodzie jest jeszcze jedna ważna sprawa, którą rekomendujemy na strażakom z O S P do posiadania. Jest to miernik wielogazowy. Zmierzam do samochodu Iveco drugiego. Zobaczcie, pierwsza skrytka za kierowcą. Mamy tutaj Halligan, siewnik do sorbentu, butle z tlenem, P S P R jeden, sorbent, dużo sprzętu podręcznego, jest, są aparaty powietrzne, skrzynki z drobnym sprzętem. Co byśmy w takiej skrzynce znaleźli?
Tutaj są do maski głównie, a tutaj tak, no, takie drobiazgi, nic takiego.
Tak? Drobiazgi. Ok, przechodzimy dalej, zobaczcie, e, omijam opryskiwacz e, i agregat, który może e, podać e, wodę e, i środek e, pianotwórczy, czyli pianę. E, przechodzimy dalej, e, skrytka trzy D, e, odcinki wężowe, e, motopompa, paliwo, pilarki, kolejny drobny sprzęt, tutaj zajrzyjcie sami, e, są to kaski do ratownictwa na przykład technicznego czy lodowego, dalej worki ze sprzętem wysokościowym, e, a niebieskie? Wor- worki? Też.
Też, wszystko jest, wszystko jest wszystko.
Też, okej. Mamy również, zobaczcie, deskę ortopedyczną, dalsza część medyka. Takim Iveco zabudowanym przez I U W O jeszcze nie byliście, więc ja was zabieram do środka. Rzućcie okiem, jak ono wygląda. Drodzy widzowie, jestem na dachu samochodu Iveco Eurocargo, siewnik do sorbentu, drabiny, e, mostki przejazdowe, węże sabne, skrzynia ze sprzętem. Mm, są też trąby Hadleya, które widać e, zabudowane przez markę Szczęśniak na dachu pojazdu. E, drugi pojazd, e, rzut z góry na Iveco. Typowe to, co się znajduje. Mamy też młodzieżówkę, która przygotowuje się do pokazania wam czegoś specjalnego i załogę, która nam w tym momencie radośnie macha. Drodzy widzowie, znajdujemy się w pomieszczeniu
W pomieszczeniu na górze w jednostce jest to sala bankietowo-szkoleniowo-imprezowa.
imprezowa. Bardzo fajnie. Zobaczcie, mamy część młodzieżowej drużyny pożarniczej, która zaprezentuje nam co? Tutaj zbliżymy się. Musztrę, musztrę. A także bardzo proszę.
W szeregu frontem do mnie zbiórka! Baczność! Spocznij! Równaj do prawego.
Baczność. Spocznij. Kolejno odlicz. Raz, dwa, trzy, cztery,
pięć, sześć, siedem, osiem.
W prawo, zwrot. W tył, zwrot. W prawo, zwrot. Baczność. Spocznij. Do dwóch odlicz. Raz, dwa, raz, dwa,
raz, dwa, raz, dwa.
Dwójki, w prawo, zwrot. W tył, zwrot. W tył, zwrot.
Drodzy widzowie, więc mieliście teraz okazję zobaczyć najmłodszych członków Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, którzy przedstawili część komend z musztry. Jak widzicie, wychodzi im to bardzo dobrze. No i bardzo dziękuję prowadzącym za, za poprowadzenie.
Również dziękujemy.
Tutaj mamy fajnie ubranego kolegę. Jak masz na imię? Bo nikt cię nie rozpoznaje.
Robert.
Pokaż twarz. Nie wierzymy. Drodzy widzowie, teraz przedstawimy wam przykładowe zajęcia, jakie Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza starszej grupy wiekowej realizuje w ramach szkolenia. Zobaczcie sami, przyjechali do nas samochodem, oczywiście na niby, ale odwzorowuje to prawdziwe działania. Coś się pali. Zobaczcie, chłopaki wychodzą tyłem. Mamy kolegę, który wziął odcinek węża siedem pięć, czyli zapewne będą robić linię główną. Nasadę tłoczną linii siedemdziesiąt pięć mamy odpiętą, a chłopaki i dziewczyny się rozwijają. Zobaczcie, w ramach ćwiczeń nie rozwijają odcinków w miejscach, gdzie one być może się spotkają. Czekają, aż koledzy rozwiną we właściwym miejscu linię główną, podepną rozdzielacz, wtedy dopiero rozwijają linię pięć dwa, czyli gaśnicze. Mamy tutaj dwie roty gaśnicze.
Pierwsza rota, woda naprzód.
Druga rota się rozwija i mamy dwie roty, które podają wodę na pożar z zastępczego samochodu, czyli srebrną strzałę, bo zielonej dzisiaj z nami nie ma. Bardzo pięknie. Drodzy widzowie, zaprezentujemy wam kolejną część młodzieżówki, która wykonuje kolejne ćwiczenie. Zobaczcie, jest tutaj gwarno, ale postaramy się mówić dla was głośno. Jesteśmy tutaj z Maćkiem. Maćku, co tu się dzieje?
Ćwiczymy tutaj, doskonalimy swoje umiejętności z zakresu pierwszej pomocy. Mamy kilka stanowisk. Pierwsze stanowisko to pozycja boczna, przekładanie poszkodowanego na deskę, tam i z powrotem.
I kolejne stanowiska są to stanowiska resuscytacyjne, mamy kilka manekinów. Jest to doskonalenie technik z zakresu sprawdzania oddechu, uciskania klatki piersiowej, zmiany sekwencji tak, żeby wszystko w jak najkrótszym czasie się odbywało. Ta najmłodsza grupa bardzo dobrze ogarnia temat, jest to efekt kilku miesięcy ćwiczeń, ale mogę śmiało powiedzieć, że jeżeli trzeba by było realnie zadziałać, to większość z tych dzieciaków już będzie wiedziała, co zrobić.
Świetnie. Zobaczcie, ja przechodzę na pierwsze stanowisko resuscytacyjne. Yy, trwają uciski. Zapytam, jaki jest stosunek ucisków yy, do wdechów u osoby dorosłej.
trzydzieści uciśnięć i dwa wdechy.
Bardzo dobrze. Mamy kolejne stanowisko. Tutaj już jest młodsza osoba. Mamy tutaj postęp- postępowanie przy zadławieniach.
Tak. Pamiętajcie, dziewczyny, o stabilizacji główki, tak żeby ta głowa była podparta. Zawsze musi być podparta, ponieważ głowa u niemowlęcia to jest taki punkt, który zawsze wiotko nam będzie biegał. Tutaj starsze dziewczyny ćwiczą pozycję boczną.
Drodzy widzowie, zobaczcie, mamy tutaj stanowisko z pozycją boczną ustaloną.
Zaczynamy od ręki. Układamy ją pod kątem prostym do góry. Drugą rękę dajemy na twarz. Nogę dalszą od siebie uginamy i przewracamy w swoją stronę.
Świetnie.
Poprawiamy. Pamiętamy o odchyleniu głowy, aby udrożnić drogi oddechowe.
Bardzo dobrze.
Może jeszcze powiedz, kiedy taką pozycję stosujemy, bo to jest ważne.
Pozycję stosujemy, kiedy osoba jest nieprzytomna, ale oddycha i oczekuje na przyjazd pogotowia ratunkowego.
Dobrze. Mamy zaprezentowane kolejne miejsce, gdzie młodzieżowa drużyna pożarnicza się realizuje, doskonali swoje umiejętności i tutaj pod okiem pana Macieja, z którym porozmawiamy troszeczkę o działalności grupy, która u was funkcjonuje. Co to za grupa?
Tak, powiedzmy funkcjonuje jeszcze nie do końca oficjalnie, ale są to zaczątki. Stworzyliśmy grupę medyczną, która zaczęła się szkolić, zaczęła się doskonalić. Tak naprawdę zalążkiem tej grupy było kilka osób. Powstała idea tego, żeby zacząć jeździć na zawody, pokazywać się, szkolić swoje umiejętności. No i tak jak mówię, ćwiczymy od półtorej roku. Taki niewielki rezultat naszych zawodów jest tutaj wyżej. Można zobaczyć, jest to już kilka. Sobótki.
Sobótki.
Od Sobótki, tak. Pojechaliśmy, pojechaliśmy po trzech miesiącach ćwiczeń do Sobótki. Były to ogólnopolskie mistrzostwa z zakresu kwalifikowanej pierwszej pomocy, na których udało nam się zdobyć trzecie miejsce. Następnie udaliśmy się za kilka miesięcy do Cieszyna. Udało się nam tam zdobyć wicemistrzostwo Polski.
Tak naprawdę to młodsza ekipa też, też działa tak naprawdę od dwa tysiące szesnastego roku. Obecnie to już są to faktycznie dorośli ludzie, którzy też już jeżdżą na tego typu mistrzostwa. Jako w wieku piętnastu szesnastu lat wspólnie tak naprawdę było nas cztery pięć osób, zaczynaliśmy ćwiczyć. Jeśli chodzi o poziom, idą wysoko.
Piękna sprawa. Myślę, że drodzy widzowie, to też jest okazja, żeby zaprosić ewentualne osoby zainteresowane do wstąpienia do Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, czy też szeregi Ochotniczej Straży Pożarnej. To poprosimy panią Paulinę o dwa słowa. W jakim wieku, co trzeba zrobić, żeby w ogóle się z wami skontaktować?
Aby wstąpić do Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, trzeba mieć dziesięć lat. Zapraszamy wszystkie osoby od dziesięciu do osiemnastego roku życia. Można się kontaktować z naszym opiekunem. Numer telefonu jest podany na stronie. Zapraszamy również na stronę na Facebooku.
Także zapraszamy wszystkich serdecznie. Drodzy widzowie, jesteśmy w nowym miejscu.
Tak, następnie chcielibyśmy Wam pokazać efekt ćwiczeń starszej grupy. Będzie to troszkę bardziej zaawansowana technika. Będziemy sobie przerabiać teraz sytuację szczególną, która z angielskiego nazywa się Crash Syndrome. Zobaczymy, ćwiczyliśmy to kilka miesięcy temu. Myślę, że ta scenka zweryfikuje tutaj to, co nasi podopieczni zapamiętali. Posłuchajcie, założenie tego zadania będzie takie, że mamy osobę, która gdzieś tam w drewutni, w wiatce sprzątała sobie i duży blok drzewa upadł na nogi, nie może wstać. Resztę dowiecie się już na miejscu. Możemy zaczynać.
Ratowników bezpieczeństwa miejsca zdarzenia.
Jest bezpiecznie, możecie podejść.
Ilość poszkodowanych. Halo?
Tak jak widzisz, masz jedną osobę poszkodowaną, mechanizm urazu, zmiażdżenie. Wyobraź sobie, że to, co ma na nogach, to jest kłoda, która nie możecie jej ruszyć własnymi rękami.
Przypuszczamy, że może być masywny krwotok. Proszę o założyć, załóżcie mi stazę na obie nogi.
Jak się pani strasznie,
Patrzysz na to, widzisz, że to przekrwawia.
Dobrze, załóżcie
strasznie boli. Dobrze, ile pani ma lat?
Spod tej kłody wydobywa się krew.
Ola,
trzydzieści pięć lat. A czy niech mi pani powie, jak to się w ogóle stało?
Dobra. Oddech.
No sprzątałam tutaj jak w sobotę, no i...
Sprawdzę.
Tak?
No i jakoś przez przypadek, nie wiem,
Kamil, musisz sobie podejść od drugiej strony.
Pozdrawiam was.
czy sama zahaczyłam i to spadło, nie mam pojęcia.
Mhm.
Wysiłek oddechowy występuje, jak sobie badasz oddech
Nie, nie, na nic nie choruję.
Nie choruje pani na nic.
przez dziesięć sekund, masz szesnaście oddechów na minutę.
Czy jakieś e, leki pani przyjmuje, jakieś alergie?
Widzisz, że jest blada i spocona.
Nie, ale na paracetamol jestem uczulona.
Dobrze, sprawdzimy pani tętno.
Na paracetamol, tak?
Tak.
Czy, przy, czy była pani w szpitalu ostatnio?
Tętno na tętnicy szyjnej promieniowej.
Ostatnio nie, ale miałam operację operacyjne.
Posłuchaj, jak badasz tętno, masz około sto czterdzieści na minutę, na tętnicy promieniowej jest bardzo słabo wyczuwalne.
Rozumiem. Dobrze, przykryję panią teraz kocem.
Daj pani, daj pani mas maskę z tlenem.
Zakładam.
Przepływ piętnaście. T P R zgłosi się do bezpieczeństwa.
Zgłaszam się.
Proszę o zadysponowanie karet, karetki, policji i straży, bo mamy kobietę przytrzaśniętą dużym drzewem.
Zakładamy pani tlen.
Dobra, okazuje się, że dyspozytor te wszystkie siły i środki już wam wysłał. Także powinny zaraz do was dojechać. Straż w zasadzie już jest na miejscu, więc jak będzie trzeba, to wam pomoże.
Wy przygotujcie gazy, najprawdopodobniej będziemy mieć masywne krwawienie.
Dobrze, rozumiem.
Proszę, żebyście jak podniosą od razu je przyłożyli i żeby zatamować.
A niech mi pani powie, czy, czy lepiej z tymi nogami?
Okej, dobra, to przyjechała straż. Straż się bierze za tą kłodę, rozcina tą kłodę i zakładamy, że już jej nie ma.
Dobra, dociśnijcie.
Jak zdjęli kłodę, widzicie bardzo masywne krwawienia spod udzi, zmiażdżenia tych kości i leje się z tego krew.
Czy jest pani zimno, ciepło? Zimno pani trochę.
Jak uciskacie, oddech bez zmian, ma szesnaście na minutę.
Oddech.
Jak uciskacie, to to krwawienie jest ok. Nie przecieka.
Tętno. Tętno.
Tętno bez zmian sto sześćdziesiąt, tylko ona ma zaburzenia świadomości. Widzisz, że po prostu jest słaba, blada, spocona.
Dobrze, wpadam coraz bardziej we wstrząs.
Dobrze.
Mamy poszkodowaną let and go.
Słyszy mnie pani?
Jak będziemy gotowi, przełożymy ją na deskę i będziemy ją transportować.
Mm. Słyszy mnie pani, czy nie? Tak? Może pani do mnie powiedzieć?
Dobra, zespół ratownictwa do Was dojeżdża, także będą za około trzy cztery minuty.
Ile pani, jak się pani nazywa? Jeszcze raz? Agnieszka Słowińska.
Raz, dwa, trzy.
No, dalej, dalej.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Dobra. Po, na trzy, dół.
No.
Raz, dwa, trzy. Dobrze, pani się teraz położy. Zapewni się komfort termiczny.
Dobra, jak ją położyłeś, to widzisz, że zamknęła oczy i straciła przytomność.
Sprawdź oddech.
Dobrze, sprawdzamy oddech.
Masz czternaście oddechów na minutę. Oddycha z wysiłkiem.
Daj jej tę maskę.
Tętno. Linii szynnej promieniowej.
Tętno bez zmian, na promieniowej niewyczuwalne. Krwawienia zatamowane, nie przekrwawiają.
Jakieś krwawienia, coś?
Dobra. Nie widzisz żadnych krwawień.
Dobrze, wyrost soczyce.
Stabilne.
Kości twarzoczaszki.
Stabilne. Nic tutaj nie widzisz.
Oczy czy reagują symetrycznie, czy reagują na światło, czy są równe.
Tak, źrenice równe reagują na światło.
Dobrze, szyję, szy, wypełnienie żył szyjnych, przesunięcie tchawicy, ułożenie tchawicy.
Żyły szyjne masz trochę zapadnięte, tchawica jest w linii, w osi.
Dobrze, robię ekspozycję poszkodowanej.
Dobra, załóżmy, że jest rozebrana. Tak.
Dobrze, widzę jakieś zasinienia, coś.
Nie widzisz.
Sprawdzam sobie stabilność klatki piersiowej.
Stabilna.
Brzucha.
Brzuch delikatnie twardy robi się. Taki. Widzisz, widzisz, że jest grymas na twarzy, jak uciskasz.
Dobrze, za... Czyli możemy przypuszczać, że doszło do jakiegoś krwawienia. Miednica.
Miednica stabilna. Tak jak patrzysz sobie na nogi, to uda są w porządku, te podudzia faktycznie są połamane. Yy, i jedno i drugie. Krwawienia na obecną chwilę nie przekrwawiają. Dobra, i w tym momencie przyjechało do Was zespół ratownictwa medycznego. Są już ratownicy. Dzień dobry. Czym Wam możemy pomóc?
Witam, mamy kobietę, ile lat? Podczas prac doszło do przytrzaśnięcia przez drzewo. Oba podudzia połamane. Ma, był masywny krwotok, założone dwie stazy.
Dobra, e, godzina założenia stazy?
jedenasta osiemnaście.
Super, to mamy jeszcze troszkę czasu.
Kobieta we wstrząsie, nie choruje na nic. Uczulenie na paracetamol.
Uczulona na co? No i super.
W wieku pięciu lat miała operację przepukliny.
Dobra, ja myślę, że na tym etapie możemy skończyć. W zasadzie to, na czym mi zależało, no to zostało zrobione. Najważniejsze stabilizacja tych podudzi, stabilizacja krwawień, założone te opaski. Super.
W naszej jednostce też dbamy o profilaktykę przeciwnowotworową. Temat w straży ostatnio na topie. Mamy takie faktycznie przemysłowe pralkę, suszarkę, także po każdej akcji, jeżeli jest faktycznie, nieraz te nomeksy są brudne, szczególnie przy pożarach, można od razu wyprać, wysuszyć, zaimpregnować. Myślę, że fajna sprawa. Polecam, żeby to w jednostkach też o tym pomyśleć. Na pewno wyjdzie to na zdrowie. Oprócz pralek mamy też suszarkę, maszynę do suszenia ubrań, węży z możliwością ozonowania. Fajne uzupełnienie też pralni.
Drodzy widzowie, wraz z Młodzieżową Drużyną Pożarniczą, ze strażakami z jednostki znajdujemy się w pomieszczeniu, w którym przed chwilą widzieliście scenki z udzielania pierwszej pomocy. Jesteśmy tutaj, żeby porozmawiać o dwóch, trzech historiach z akcji, wspomnieć może o jakiejś działalności dodatkowej, jeżeli taka istnieje. Kto zacznie? Sebastian może.
Skoro mam zacząć, nie wiem, z takich dawniejszych rzeczy, że samochód, samochód uderzył w, w transformator, praktycznie pod, pod wiszącym transformatorem osoby uwięzione w samochodzie. No i to jeszcze wszystko było późno w nocy. Trudna akcja, dość trudna, nerwowo.
Niebezpieczna, niebezpieczna akcja. Ja tu od razu skomentuję, drodzy widzowie, i widzicie, sprzęt dielektryczny na samochodzie jednak e, warto mieć, więc apelujemy o zakup różnego rodzaju sprzętu. Jeżeli oglądaliście już odcinek z O S P Somonino, to tam możecie dopatrzyć jeszcze takie dodatkowe elementy, które polecamy wraz z panem Adamem, który go przedstawiał. Jesteśmy tutaj jeszcze z Maciejem, to Macieju może?
Tak, no ja w zasadzie mam kilka takich akcji, ale taka, która utkwiła mi w głowie tak z działalności pożarniczej, no to myślę, że pożar tutaj w naszej lokalnej firmie przetwórstwa plastiku. No, zapaliła się linia produkcyjna, zaczął się ten plastik palić, dojechaliśmy jako pierwsza jednostka. Tutaj Państwowa Straż Pożarna zanim przyjechała, no to musieliśmy już podjąć działania. I tak naprawdę wtedy zobaczyłem, co potęga pożaru znaczy, tak? Jak trzeba tam było wejść do środka, jak wszystko dookoła się paliło, jak było bardzo, bardzo gorąco i tak naprawdę wtedy uzmysłowiłem sobie, co ta działalność pożarnicza, i to była jedna z moich pierwszych akcji w zasadzie, co ta działalność pożarnicza znaczy i że tak naprawdę to nie jest zabawa.
Czyli też trudne, trudne działania. Łukasz?
Z jednej mojej takiej akcji, której zapamiętałem, to był wiatrołom w latach y, dwa tysiące osiemnastym, gdzie nasze jednostki w okolicy i nasza walczyła około trzech dni non-stop. I w tym y, nawet dach ucierpiał u jednego z naszych strażaków.
O, czyli też tutaj współpraca między strażakami. Strażak strażakowi zawsze pomoże. Ostatnie moje pytanie. Jak się układa współpraca z różnymi innymi podmiotami?
Jeśli chodzi o samorząd czy o Państwową Straż Pożarną, to jest naprawdę, nie można powiedzieć złego słowa, zawsze jest pełne wsparcie.
Czyli pozdrawiamy.
Tak, gorąco pozdrawiamy cały samorząd, pana wójta naszego i dalej także y, powiat, no i Państwową Straż Pożarną w Bielsku-Białej.
Bo przy... Właśnie, przypomnijmy, że stanowisko kierowania komendanta miejskiego z Bielska-Białej Was dysponuje do zdarzeń. Czy coś jeszcze chcielibyście dodać na koniec?
No, na koniec byśmy chcieli gorąco zaprosić na naszego Facebooka, zarówno Facebooka O S P Czaniec, tam można śledzić nasze, nasze wyjazdy i wszystkie, wszystkie nasze inicjatywy, i na Facebooka Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, gdzie zdajemy relacje z naszych zbiórek, co robimy.
O, jeżeli już mówimy o, o informacjach technicznych, już pod koniec filmu, e, nie odchodźcie od nas jeszcze, bo to jest ważne. Jeżeli odwiedzimy Waszą jednostkę i chcecie, żebyśmy domontowali jakieś filmiki lub zdjęcia, pamiętajcie, żeby przesłać mail, który znajduje się w opisie filmu, e, adrian socha development małpa gmail kropka com, nasi montażyści to zmontują. E, tylko prosimy o opisanie, który filmik co oznacza i które zdjęcie co oznacza, i domontujemy to do historii czy w trakcie materiału filmowego. Z racji, że będę się powoli żegnał, chciałbym wam, Was zaprosić na Instagrama, który się nazywa Adrian Socha. Dodatkowo zapraszam Was na Facebooka, na Patronite'a, gdzie można nas wesprzeć. Pojawi się Możliwość wsparcia nas przez samą platformę YouTube, także tutaj fajna sprawa, też można. Dodatkowo zapraszamy na profil Alpaki Jacqueline, która podróżuje po całym świecie pożarniczym. I zapraszamy też Was na profile pozostałych członków teamu, w tym też na profil Firewoman Socha Team, czyli ekipy dziewczyn, które wspierają działania te, które realizujemy. Pamiętajcie, jeżeli byście chcieli, żebym odwiedził Waszą jednostkę, wypełnijcie formularz zgłoszeniowy. Został on poprawiony po, po opiniach, że fajnie by było, jakby inne punkty troszeczkę inaczej wyglądały. Także zrobiliśmy to. Można go teraz prościej wypełnić. Pomaga nam w organizacji jednostek, które zamierzamy odwiedzić w przyszłości. To już wszystko w dzisiejszym materiale. Ja chciałem złożyć podziękowania na ręce najstarszej części załogi za możliwość przyjechania do Was, pokazania tak świetnej załogi. Dzisiejszy odcinek skupił się na, na tej części głównie dydaktycznej, edukacyjnej młodzieży. Spoza rozmów kulisowych wiem, że zajmujecie się wieloma innymi profesjonalnymi rzeczami, że więcej członków tutaj starszych też należy, więc przy okazji też ich serdecznie pozdrawiam. Uśmiechnięci, także polecam. To jest przyszłość tak naprawdę, drodzy widzowie pożarnictwa. Ja znowu ta dygresja się rozwinęła na dwie minuty, no ale pamiętajcie, kto sadzi las, ten myśli o tym dużo, dużo wcześniej, także młodzież takim lasem jest. Ktoś kiedyś w przyszłości może będzie was ratował, więc warto zainwestować, poświęcić im swój czas. To już wszystko w dzisiejszym materiale. Dziękuję, że byliście. Dajcie znać, co myślicie o tym filmie w komentarzu. Trzymajcie się, cześć.